Być może słyszałeś, że Park Narodowy Yellowstone znajduje się na szczycie gigantycznego superwulkanu. To powód, dla którego w tej okolicy znajdują się potężne gejzery i gorące źródła. To oznacza to jednak również, że pod Yellowstone znajduje się ogromna komora magmowa. W dwa tysiące piętnastym roku naukowcy z University of Utah odkryli, że ta komora jest dużo większa niż wcześniej sądzono. Znaleźli nawet jeszcze jeden zbiornik z magmą pod tym znajdującym się na szczycie. Wygląda na to, że im większe są komory, tym więcej magmy zawierają. Razem dwa zbiorniki magazynują kłębek magmy, który łatwo mógłby wypełnić wielki kanion nie jeden, ale jedenaście razy. Ale wiesz, co jest najbardziej niepokojące w magmowych komorach? Mają tendencję do popychania ziemi znajdującej się nad nimi. W rezultacie teren Yellowstone rośnie około dwa do pięciu centymetrów rocznie. Do tego Yellowstone ma status czynnego wulkanu i jego indeks eksplozywności wulkanicznej, tak, taki istnieje, wynosi osiem na osiem. Tak wysoka liczba oznacza, że jeśli ten wulkan by wybuchł, byłoby to apokaliptyczne wydarzenie. Żeby to zobrazować, erupcja Pinatubo na Filipinach w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, która jest uważana za najmocniejszą w pamięci żyjących ludzi, otrzymała sześć w indeksie eksplozywności wulkanicznej. Ha, słabo. Teraz zastanówmy się, czy jest coś, czym powinniśmy się martwić. W marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku stacje sejsmograficzne Uniwersytetu w Utah zarejestrowały trzysta pięćdziesiąt cztery trzęsienia ziemi na całym obszarze Parku Narodowego Yellowstone. To trochę dużo, ale pamiętaj, że najbardziej niezwykłe wydarzenie z tego miesiąca to mini trzęsienie ziemi o magnitudzie trzy przecinek siedem. Było to częścią grupy stu sześciu trzęsień ziemi, które rozpoczęły się dwudziestego dziewiątego marca i trwały do końca miesiąca. Tak, trzęsienia ziemi najwyraźniej pojawiają się w grupach. Eksperci mówią, że aktywność sejsmiczna Yellowstone jest, cóż, trochę bardziej aktywna niż zwykle, ale tak naprawdę to nic poważnego. Geofizyk pracujący w Obserwatorium Wulkanów Yellowstone, Michael Poland, twierdzi, że wulkan nie wybuchnie w najbliższym czasie. Aby do tego doszło, musiałoby być wystarczająco dużo magmy gotowej do wybuchu pod powierzchnią. Całe szczęście tych warunków obecnie nie ma. Powinno być także wystarczająco dużo ciśnienia, aby ta magma mogła wydostać się na powierzchnię. Jednak nie zaistniał żaden z tych warunków. Zdaniem eksperta sytuacja Yellowstone jest obecnie stabilna. Jednocześnie Poland i jego zespół śledzą wszelkiego rodzaju podziemną aktywność, szukając oznak możliwych erupcji. Niektóre z nich mogą być częstością trzęsień ziemi i deformacji ziemi. Tysiące mini trzęsień ziemi w połączeniu z ekstremalnymi zmianami na powierzchni w tym obszarze mogą być alarmujące. Zespół monitoruje również temperaturę termicznych właściwości parku. To kolejny możliwy znak potencjalnej katastrofy. Ogromne zmiany w aktywności gejzerów, jak również emisję gazów i ciepła.
Mimo doniesień mediów, że Yellowstone ma niedługo wybuchnąć, gdyż ostatnia erupcja miała miejsce siedemdziesiąt tysięcy lat temu, nie o to chodzi w wulkanach. Eksperci mówią, że jest to jedno z najpopularniejszych przekłamań na temat wulkanów. Nie wpisują się one w określone ramy czasowe. Jeśli doszło do erupcji, najbardziej niepokojącą rzeczą dla nas nie byłaby lawa i nie trzęsienie ziemi, które najprawdopodobniej towarzyszyłoby temu naturalnemu kataklizmowi. Nie. Najgorszą konsekwencją takiej erupcji byłby popiół i opad popiołu. Przyjrzyjmy się, jak to wyglądało, kiedy wulkan Yellowstone wybuchł wiele lat temu. A w historii wulkanu miały miejsce co najmniej trzy supererupcje. Najpotężniejsza z nich była dwa i pół tysiąca razy bardziej niszczycielska niż przerażająca erupcja Mount Saint Helens w stanie Waszyngton w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Najnowsza supererupcja utworzyła kalderę Yellowstone, wypluwając do powietrza niewyobrażalne ilości pyłu, popiołu wulkanicznego i skał. Niedawno naukowcy dowiedzieli się również o dwóch innych, wcześniej nieznanych supererupcjach, które miały miejsce około dziewięć i osiem przecinek siedem miliona lat temu. Młodsza z tych dwóch jest teraz uznawana za największe zarejestrowane wydarzenie w całej prowincji wulkanicznej Snake River Yellowstone. Tak czy inaczej, przyjrzyjmy się, co działo się te miliony lat temu, ponieważ wtedy mnie tam nie było, musimy założyć te wydarzenia na podstawie dostępnych dowodów. Pierwsze oznaki katastrofy pojawiły się długo przed wybuchem. Przez tysiące lat ciepło gromadziło się wewnątrz planety, stopiło skałę pod skorupą planety, pozostawiając ogromne komory. Były one wypełnione pod ciśnieniem mieszaniną półstałych skał, magmy, pary wodnej i różnych gazów, w tym dwutlenku węgla. Cała ta rozpalona podziemna zupa rozszerzała się, ponieważ z czasem przybywało coraz więcej magmy. Ziemia nad systemem wulkanicznym powoli i niemalże niezauważalnie podnosiła się do góry. Rok przed supererupcją Yellowstone wysłał ostrzeżenie, ale tak dawno temu nie było nikogo, kto mógłby interpretować te sygnały. Co więcej, te niepokojące procesy miały miejsce głównie pod ziemią. Na przykład dekompresja uwalnia bąbelki gazu. Podczas pękania takie bąbelki często mogą napędzać konkretne rodzaje erupcji. Miesiące przed erupcją małe trzęsienia ziemi stawały się coraz częstsze i intensywne. Ziemia w wielu miejscach na obszarze superwulkanu stawała się gorętsza niż zwykle. Jeziora na powierzchni i wody gruntowe także podgrzewały się. Gdyby ludzie byli wówczas obecni, zauważyliby niezwykłą parę zasłaniającą ten obszar. Niedługo przed rozpoczęciem erupcji rosnące ciśnienie podniosło ziemię nad komorą magmy. Powstało w ten sposób wypukłe wzniesienie w kształcie kopuły. Wzdłuż krawędzi tej kopuły zaczęły pojawiać się wąskie pęknięcia. Wyobraź sobie otwieranie butelki napoju po tym, jak ją potrząsnąłeś. Coś takiego działo się w pobliżu wulkanu. Mentosy plus cola. Ciśnienie uwalniane było przez te pęknięcia, kiedy gazy wybuchały spod powierzchni. Tuż przed katastrofą teren wokół wulkanu Yellowstone zaczął się podnosić. Geotermalne baseny i gejzery podgrzewały się do temperatur wrzenia i stawały się bardziej kwasowe niż zwykle.
Magma zaczęła podnosić się w kierunku powierzchni. W pewnym momencie skalny dach komory magmowej nie mógł już więcej wytrzymać i rozpoczęła się erupcja. Niewielkie, lecz stałe drgania zaczęły poruszać ziemią kilka dni przed katastrofą, ale prawdziwe trzęsienie ziemi nie zaczęło się aż do kilku minut przed erupcją. Z ogłuszającym hukiem ogromna kolumna lawy i popiołu poleciała w powietrze. W kilka minut lawina piroklastyczna przetoczyła się przez obszar z prędkością huraganu. Taka lawina to płynna mieszanka półstałych kawałków lawy, popiołu wulkanicznego i rozszerzających się gazów. Wyglądało to jak niezwykle gorąca, toksyczna lawina śnieżna. Przy temperaturze około siedmiuset stopni Celsjusza paliło wszystko na swojej drodze. Wulkan wypluwał popiół przez wiele dni. Opadający popiół był jednym z najgroźniejszych skutków erupcji dla wszystkich żywych organizmów. Wulkaniczny popiół zmienia się w szklany cement w ciągu kilku sekund po jego wdychaniu. Większość zwierząt nie miała szans na przetrwanie. Nawet grube drzewa zaczęły się zawalać pod ciężarem tej gęstej substancji. Wystarczyło kilka dni, aby duża warstwa popiołu pokryła ogromne terytoria. Po tym, jak popiół dostał się do stratosfery, temperatury na całym świecie zaczęły spadać. Erupcja była bogata w siarkę, która jest skutecznym blokerem słońca. Dlatego szybko zrobiło się tak zimno, że przez kolejnych kilka lat na całym świecie nie było lata. Zwierzęta nie mogły znaleźć jedzenia i czystej wody. Ta katastrofa naturalna, zwana supererupcją Grace Landing, była kolosalna. Tak określili ją naukowcy w swoich ostatnich badaniach. Dotknęła ogromne terytorium. Strugi lawy pokryły obszar wielkości New Jersey, rozżarzonym do czerwoności wulkanicznym szkłem. Natychmiast zdezynfekowało to powierzchnię ziemi, niszcząc całe roślinne życie, które rozkwitało tam do tej pory. Jeśli taki wybuch miałby miejsce dzisiaj, to pokryłby Colorado, Utah i Wyoming prawie metrem toksycznego wulkanicznego popiołu. Wiele regionów pogrążyłoby się w ciemności. Nawet na wybrzeżu, gdzie mieszka większość Amerykanów, osiadałby pył wulkaniczny powodujący problemy. Zniszczyłoby to uprawy i skaziłoby pastwiska, zrujnowałoby linie energetyczne i transformatory elektryczne. Więc jestem pewien, że się ze mną zgodzisz. Dobrze, że w najbliższym czasie nic nie zapowiada takiej katastrofy. Hej, mamy wystarczająco dużo innych rzeczy na głowie.
Świeże wiadomości. Najstarsza piramida świata została wzniesiona podczas ostatniej epoki lodowcowej i nie mówię tu o Egipcie. Okazuje się, że dwadzieścia siedem tysięcy lat temu nasi przodkowie mogli postawić piramidę w zachodniej części Jawy. Wprawdzie Gunung Padang nie jest modelową piramidą, a raczej kopcem z porozrzucanymi tu i ówdzie głazami, to jednak lokalni mieszkańcy zdają się ją czcić i to od wieków. Dopiero niedawno władze Indonezji zezwoliły na nieco głębsze wykopaliska, by sprawdzić, o co tyle hałasu. I znaleźli pozostałości ludzkiej osady. Było to o tyle zaskakujące, że kopiec znajduje się dość wysoko. Wykopaliska te stanowiły dowód, że ludzie rzeczywiście żyli tu przed Chrystusem. Ale czy aż tak dawno?
Indonezyjski geolog Danny Hillman postanowił udowodnić, że Gunung Padang jest pierwszą piramidą świata. Na poparcie swojej tezy skorzystał z wszelkiego rodzaju nowych technologii na czele z datowaniem węglowym, które pozwala na określenie wieku próbek materiałów organicznych pochodzących z dużych głębokości. Hillman ku swojemu zdumieniu natrafiał na kolejne warstwy konstrukcji, jedna po drugiej, jakby przekopywał Rzym i znajdował antyczne gruzy, które utkwiły w ziemi na wieki. Jego badania jasno wykazały, że na dole były jaskinie, a nawet izby, co mogło oznaczać tylko jedno – ludzi. Jeśli chodzi o gigantyczne kamienie znajdujące się w kopcu, najprawdopodobniej zostały one strategicznie umieszczone przez miejscowych, którzy mieszkali tam w przeszłości. Potrzebowali miejsca do medytacji, więc ułożyli je w harmonijny sposób. Ich gładka powierzchnia nie jest wynikiem setek lat erozji, ale dziełem wielkich rzeźbiarzy. Powiedzmy Fidiasza tamtych stron i tamtej epoki. Jeśli to wszystko faktycznie jest prawdą, oznaczałoby to, że ludzkie cywilizacje zaczęły się dużo, dużo wcześniej niż nam się wydaje. Sądzi się jednak, że nasi przodkowie z okresu paleolitu nie tworzyli społeczeństw, które można by uznać za cywilizację. Nie mieli narzędzi i wiedzy, aby wznosić piramidy. Musieliby wykazać się rozmaitymi umiejętnościami murarskimi, które nie były znane podczas ostatniej epoki lodowcowej. Koledzy po fachu Hillmana pewnie spojrzeliby na jego teorię przychylniejszym okiem, gdyby znalazł dowody takie jak fragmenty kości, a nie znalazł. Flint Dibble, inny archeolog, twierdzi, że bez konkretnych śladów działalności człowieka nie ma dowodu na istnienie piramidy. W tym przypadku wszystkie dane wskazują, że gleba w kopcu pochodzi sprzed dwudziestu siedmiu tysięcy lat. Wedle jego teorii skały na szczycie kopca po prostu zsunęły się ze wzgórza, a więc wydarzyło się to w sposób naturalny. Tylko złożone społeczeństwo zdołałoby zbudować piramidę schodkową. Jednak według amerykańskiego archeologa Billa Farleya nie ma powodu, by sądzić, że w Indonezji istniały jakiekolwiek osady podczas ostatniej epoki lodowcowej. Dla porządku, najstarsze znane pradawne społeczeństwo wyposażone w tego rodzaju wiedzę funkcjonowało mniej więcej jedenaście tysięcy lat temu na terenach dzisiejszej Turcji. Spójrzcie, oto słynne Göbekli Tepe. To również nie jest piramida. To najstarsza monolityczna konstrukcja wzniesiona przez człowieka. W okresie neolitu osiedliło się tam wielu ludzi i są na to dowody. Ściany pokrywają dawne rysunki ubrań i dzikich zwierząt.
Do niedawna tytuł najstarszej piramidy na świecie należał do trójstronnej konstrukcji znanej jako piramida Dżesera w Egipcie. Znajduje się ona w Sakkarze, zaledwie kilka kilometrów na południe od zespołu historycznego w Gizie. Jest dość dobrze znana z kultury popularnej. W osiemnastym wieku europejscy malarze często przenosili jej wizerunek na płótno. Młodzi mężczyźni z elity, odbywając podróże dookoła świata, obowiązkowo zatrzymywali się w Sakkarze. Pojawiła się również w grze wideo Assassin's Creed z cyfrową reprezentacją znacznie dokładniejszą niż wiele historycznych przedstawień tego obiektu. W starożytnym Egipcie budowanie piramid, w których faraonowie byli chowani i przygotowywali się do życia wiecznego, było czymś bardzo ważnym. A jeśli myśleliście, że to piramida Cheopsa jest najstarsza na świecie, wybaczcie, że was zawiodłem. Ta Dżesera została zbudowana niecałe sto lat wcześniej. Rozwój nowych technologii pozwala archeologom dokonywać przełomowych odkryć. A nowa, a raczej powinienem powiedzieć starożytna piramida w Ameryce Południowej może wysunąć się na czoło tego wyścigu. Okazuje się, że dawniej piramidy były też całkiem modne w obu Amerykach. Wśród nich są słynne piramidy kompleksu świątynnego Tikal w Gwatemali, te same, które pojawiły się w czwartej części Gwiezdnych Wojen. Jednak żeby znaleźć najstarszą piramidę w obu Amerykach, musimy udać się do Peru. Głęboko na peruwiańskiej pustyni archeolodzy natknęli się na rozległą starożytną metropolię znaną jako Caral. Początkowo uważali, że osada powstała całkiem niedawno, ponieważ starożytna technologia mogła być zbyt prymitywna na coś tak złożonego i powstałego tak dawno temu. Jak już wspomnieliśmy, Caral to pustynne miasto jak Las Vegas, ale bez tego całego blichtru i świecidełek. Czyli nie było tam łatwego dostępu do wody. Aby takie miejsca mogły się rozwijać, konieczny jest skomplikowany system nawadniania, co prowadzi nas z powrotem do złożonych technologii. Peruwiańczycy swoim odkryciem zaskoczyli cały świat. Dawne miasto zajmowało ogromną przestrzeń, miało amfiteatr, domy i budowle sakralne. Całość prawdopodobnie rozciągała się na powierzchni stu pięćdziesięciu hektarów. A kiedy naukowcy przeszli do weryfikacji swojej początkowej hipotezy za pomocą datowania radiowęglowego, odkryli, że miasto prawdopodobnie powstało około dwa tysiące dwudziestego siódmego roku przed naszą erą. Na miejscu archeolodzy znaleźli ponad sześć piramid, które mogły być wcześniejsze niż ta w Sakkarze. O ile nam wiadomo, obie cywilizacje współistniały w tym samym okresie w tak odległych wobec siebie częściach świata. Ale ponieważ uczeni nie są w stanie określić dokładnego wieku piramid Caral, trudno jest stwierdzić na pewno, kto postawił swoją piramidę najpierw. Hmm, gdybyśmy tylko mieli kryształową kulę.
Tak się składa, że kształt piramidy jest czymś, co natura potrafi wytworzyć sama, a nas, współczesnych ludzi, nieco ten fakt dezorientuje. Klasycznym przykładem są japońskie Yonaguni, miejsce znane również jako japońska Atlantyda. Struktury te zajmują powierzchnię porównywalną z kilkoma boiskami piłkarskimi i mają wysokość pięciopiętrowego budynku. Odkrywcy i eksperci uważają, że monumenty Yonaguni pochodzą sprzed dziesięciu tysięcy lat. Dla wybitnego japońskiego geologa morskiego, profesora Masakiego Kimury, Yonaguni jest dziedzictwem zaginionej cywilizacji. Kimura nurkował w ruinach ponad sto razy w ciągu ostatnich dziesięciu lat. Uważa, że tam na dole są wyraźne ślady ludzkiej działalności. Zwróćcie uwagę na ten trójkątny basen na powierzchni struktury. Kimura jest zdania, że to rzeczywisty dowód na aktywność ludzi, ponieważ ta trójkątna wklęsłość stanowi historyczny symbol wodotrysków w regionie. Jak to bywa w wielu tego typu przypadkach, nie wszyscy naukowcy podzielają tę teorię. Dla wielu monumenty Yonaguni powstały w wyniku tysięcy lat erozji, a fakt, że pomnik składa się z jednej masywnej skały, utwierdza ich w przekonaniu, że naprawdę nie jest on dziełem człowieka. Oczywiście te ogromne bazaltowe kolumny przypominają nieco ruiny pałacu, ale najprawdopodobniej są one wynikiem intensywnej aktywności wulkanicznej w regionie. Mówiąc o naturalnych formacjach, które naprawdę wyglądają, jakby stworzył je człowiek, sporo mówi się ostatnio o piramidzie na Marsie. Od dłuższego czasu staramy się znaleźć dowody na istnienie tam życia. Niektórzy jednak idą o krok za daleko i twierdzą, że małe zielone lub szare ludziki zbudowały piramidę na czerwonej planecie, próbując ustanowić własną cywilizację. To zdjęcie zostało wykonane ponad dekadę temu przez sondę Mars Reconnaissance Orbiter, ale ostatnio znów zrobiło się o nim głośno. Przedstawia coś, co wygląda jak trójboczna piramida. Niektórzy twierdzą, że gładka strona może być jedynie efektem jakiejś pracy. Ale tu wkracza nauka i wyjaśnia, że Mars jest domem dla jednego z najgłębszych systemów kanionów w całym Układzie Słonecznym. Tak zwana piramida znajduje się w regionie Candor Chasma, który obfituje w wiele podobnych formacji. Wszystkie one są niczym innym jak rezultatem erozji. Najwyraźniej nie dzieje się tam nic nadprzyrodzonego. Szkoda. O rety, na dnie oceanu jest dziura. Wygląda na to, że ocean ma przeciek, ale nie jest to zwykły wyciek. To przypomina bardziej źródło, ponieważ woda wpływa, a nie wypływa. Ten wyjątkowy wyciek to coś, co znamy jako oaza Pytii. Przypadkowo odkrył go jeden ze studentów. Zauważył bąbelki, które wydostawały się na powierzchnię. Zwykłe bąbelki w oceanie mówią nam, że mogą się tam znajdować kominy hydrotermalne, które są gorącymi punktami dla całkiem fajnych rzeczy.
Te kominy są w rzeczywistości jak gorące źródła na dnie morskim. Jednak zamiast bulgotać ciepłą wodą, uwalniają płyn, który został przegrzany w skorupie naszej planety. Gdy woda morska przedostaje się do tych pęknięć i przemieszcza się w głąb skorupy ziemskiej, wchodzi w kontakt z niezwykle gorącym płaszczem. Powoduje to podgrzanie wody morskiej do bardzo wysokich temperatur. Gdy woda przemieszcza się z powrotem w kierunku powierzchni, niesie ze sobą rozpuszczone gazy i minerały. Gdy gorący płyn wydostaje się z otworów wentylacyjnych, miesza się z otaczającą wodą morską i szybko się ochładza. W niewielkiej odległości od otworu wentylacyjnego temperatura może spaść do komfortowych dwudziestu stopni Celsjusza, czyli do temperatury, które lubią niektóre stworzenia. W ciemnościach żyją tam prawdziwe dziwadła, takie jak ryby widmo, z angielskiego ghostly fish, gigantyczne rurkoczułkowce z czerwonymi końcówkami i unikalny rodzaj krewetek z oczami na grzbiecie. Niektóre z nich, jak rurkoczułkowce i bakterie, polegają na chemikaliach i minerałach uwalnianych przez otwory wentylacyjne, aby przetrwać w trudnych warunkach. Jednak w tym przypadku bulgocząca woda nie pochodziła z komina hydrotermalnego. Była tam z powodu źródła i to jest nieco bardziej niepokojące. Widzisz, woda w tym zbiorniku musi pozostać tam, gdzie jest. Jeśli wycieknie jej zbyt dużo, może to mieć poważne konsekwencje, zwłaszcza dla okolicznych terenów. Ten niezwykły wyciek można zaobserwować wzdłuż strefy subdukcji Kaskadia, która jest potężną linią uskoku u północno-zachodniego wybrzeża Pacyfiku. Jest to miejsce, w którym dwie duże płyty tworzące skorupę ziemską łączą się i przesuwają obok siebie. Woda z oazy Pytii działa niczym smar między tymi płytami. O strefie uskoku można myśleć jak o stole do hokeja na powierzchni. Gdy ciśnienie płynu jest wysokie, to tak jakbyśmy mieli włączone powietrze. Oznacza to, że tarcie między płytami jest zmniejszone, co pozwala im się poruszać, ale jeśli ciśnienie płynu jest niższe, dwie płyty mogą się zablokować, co prowadzi do narastania naprężeń. W kontekście płyt tektonicznych naprężenie to ciśnienie lub siła, która może powodować deformację. A jeśli nacisk zaczyna narastać, w pewnym momencie musi gdzieś uciec. Gdy jest go za dużo, może wywołać trzęsienia ziemi i to najprawdopodobniej niemałe. Na przykład uwolnienie naprężeń w strefie subdukcji Kaskadia może prowadzić do trzęsienia ziemi o magnitudzie dziewiątej. Dla porównania największe trzęsienie ziemi, jakie kiedykolwiek odnotowano, miało miejsce w Chile w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku i miało magnitudę dziewięć i pół. Zniszczenia były ogromne, więc mamy nadzieję, że woda pozostanie w zbiorniku i utrzyma delikatną równowagę między płytami tektonicznymi.
Zbadaliśmy zaledwie pięć procent oceanu. Kto wie, ile fajnych rzeczy znajduje się na dnie, wciąż czekając na odkrycie. Na przykład spójrz na te tajemnicze otwory, na które natknęli się naukowcy w głębinach Oceanu Atlantyckiego w pobliżu Azorów. Są one starannie ułożone i oddalone od siebie o około dziesięć centymetrów, a w niektórych przypadkach nawet o około metr. Przypominają nakłucia pozostawione przez maszynę do szycia. Niektórzy uważają, że te dziury mogą mieć pochodzenie biologiczne, na przykład niektóre ryby mogły je wykonać podczas przemieszczania się po dnie morskim. Inni uważają, że możemy patrzeć na coś, co jest dziełem człowieka, być może pozostawionym przez oponę z kolcami. Oczywiście takie dziury są idealne do wymyślania historii o istotach z innych planet, które rzekomo je stworzyły, a może nawet o legendarnych potworach, jak ten z Loch Ness. Zdecydowanie trudno jest wytłumaczyć taką symetrię otworów, ale jeden z biologów głębinowych zaproponował całkiem dobre wyjaśnienie. Powiedział, że pod osadami może znajdować się zwierzę i od czasu do czasu może robić małe kominy, aby uzyskać dostęp do obiegu czystej wody w swojej małej norze. Chodzi o to, że wokół wejścia do każdego otworu znajdują się stosy osadów i potwierdzają one koncepcję, że coś wypchnęło glebę od dołu, ale nadal nie ma dowodu na to, że te otwory są faktycznie połączone pod powierzchnią. Jest też wiele rzeczy ukrytych na dnie mórz i oceanów, które pozostawiły nam starożytne cywilizacje. Na przykład archeolodzy dokonali naprawdę fajnego odkrycia na południowym wybrzeżu Chorwacji, drogi ukrytej pod warstwami mułu morskiego, która ma siedem tysięcy lat. Starożytną drogę znaleziono na stanowisku archeologicznym Solina z okresu neolitu. Miejsce to było wyspą stworzoną przez człowieka w czasach starożytnych, a archeolog odkrył ją dwa lata temu. Badał zdjęcia satelitarne obszaru wokół Korczuli, jednej z pięknych chorwackich wysp. Kiedy zdał sobie sprawę, że na dnie morza potencjalnie może znajdować się coś interesującego, zanurkował do wody ze swoim kolegą. A pod powierzchnią Morza Adriatyckiego, które jest częścią Morza Śródziemnego, na głębokości czterech do pięciu metrów znaleźli kamienne ściany, które najprawdopodobniej były częścią jakiejś starożytnej osady. Ziemia, na której ludzie zbudowali osadę, była oddzielona od głównej wyspy wąskim pasmem lądu. Na szczęście obszar ten jest chroniony przed dużymi falami przez okoliczne wyspy, dzięki czemu miejsce to zachowało się stosunkowo dobrze. Obecnie jest ona ukryta pod powierzchnią morza i pokryta błotem, ale ekscytująco jest wyobrazić sobie, jak ludzie chodzili tą drogą prawie siedem tysięcy lat temu, odwiedzając pobliskie osady. Jeśli chcesz zobaczyć najdziwniejsze stworzenia, zawsze możesz udać się na dno. Naukowcy ustalili, że na dnie Oceanu Spokojnego może znajdować się ponad trzydzieści potencjalnie nowych gatunków. Zebrali je za pomocą zdalnie sterowanego pojazdu. To duży krok, ponieważ do niedawna mogli badać takie stworzenia tylko za pomocą zdjęć. Mowa o pierścienicach, różnych rodzajów koralowców, niektórych bezkręgowcach podobnych do stonóg i wielu innych.
Ale jest też wiele starych, dziwacznych stworzeń, o których już wiemy, że wyglądają jak z filmów science fiction. Czerwona ośmiornica, Psychrolutes marcidus, okej, ten wygląda całkiem normalnie, dopóki nie wynurzysz go na powierzchnię. Rekin goblin, Hauliodus loani, robaki zombie, uch, przejdźmy dalej. Dno morskie skrywa również rzeczy z kosmosu. Na dnie Oceanu Spokojnego znajdują się ślady rzadkich form plutonu i żelaza. Niesamowite, bo wszystko to pochodzi z kosmosu. Te radioaktywne materiały prawdopodobnie powstały podczas jakiegoś kataklizmu w kosmosie i ostatecznie dotarły na naszą piękną rodzimą planetę. Ten pozaziemski gruz najprawdopodobniej pojawił się na Ziemi w ciągu ostatnich dziesięciu milionów lat. Po tym jak wpadł do Oceanu Spokojnego i osiadł na głębokości prawie dwóch kilometrów, stał się częścią wszystkich warstw skał tam na dole. Pluton jest szczególnie ekscytujący dla naukowców. To znaczy znaleziono tylko niewielkie jego ilości, może setki atomów, ale i tak jest to dość niezwykłe, ponieważ atomy te powstają w wyniku eksplozji gwiazd. Takie rzeczy mogą pomóc nam lepiej zrozumieć, w jaki sposób wszechświat wytwarza pierwiastki cięższe od żelaza, takie jak pluton, złoto, uran i platyna. Nadal nie jesteśmy pewni ich pochodzenia. Przez długi czas naukowcy uważali, że za powstanie tych ciężkich pierwiastków odpowiedzialne są supernowe, czyli moment, w którym gwiazda kończy swój żywot w niesamowitej eksplozji. Wygląda jednak na to, że nie chodzi tylko o to. Może się to wiązać też z innymi kosmicznymi wydarzeniami, takimi jak zderzenia gwiazd neutronowych, które są supergęstymi, zapadającymi się gwiazdami, lub niektórymi rzadkami typami supernowych. Okej, podaj mój popcorn.